Później jak coś, albo do jutra.
Cześć, tu Dominik, witam na kanale Dom'sDen i zapraszam na kolejne podsumowanie wyścigu. Dzisiaj w United F1 League na torze w Meksyku.
Dobra.
I przechodzimy już do wyścigu.
A ja tutaj jadę. Hardy, hardy, jadę na medach.
Jak widać tutaj w kwalifikacjach P9, tam było ponad sekundy straty do pierwszego miejsca, więc tutaj bardzo duża przepaść.
I tyle. Nagrywanie włączone, włączone, to działa, działa, to działa, działa.
Te straty do tych <clears throat> tutaj kierowców naokoło były troszeczkę mniejsze, więc szansa jest, żeby coś tutaj zyskać może właśnie względem nich.
Let's go.
No i cóż, przechodzimy do startu. Ja startuję na medach, tutaj niektórzy kierowcy na hardach i jak widać tutaj start całkiem niezły, bo już na początku tutaj jedną pozycję zyskałem. Teraz oczywiście dużo się dzieje do pierwszego zakrętu, więc szansa jest na to, aby może jakieś kolejne pozycje tutaj zyskać. I jak widać, tutaj gdzieś kierowcy ze sobą się stykają, tam Alpine i Aston, tam jeszcze jedny kierowca gdzieś został wyprzedzony, więc ja w tym momencie już tutaj mam trzecią pozycję, walczę mniej więcej nawet może powiedzmy o drugą. Tutaj gdzieś się za drugim kierowcą Alpine trzymam z tyłu, to muszę troszeczkę wcześniej zahamować, lekki tutaj kontakt i on gdzieś tam się uderza w Mercedesa, tam Mercedes wyprzedza jego i ja finalnie ląduję na czwartej pozycji, więc no start z dziewiątej na czwartą to jest naprawdę, naprawdę dobry, dobry początek. No i teraz oczywiście tak standardowo starać się tutaj utrzymać za tymi kierowcami. Jak ostatnio jechałem na Hiszpanii, to udawało mi się bardzo tutaj długo i jest właśnie jakby podobna sytuacja. Wtedy kierowcy z przodu byli na pośredniej mieszance, ja byłem na miękkiej i przez długą część udawało mi się za tymi kierowcami utrzymać. To dzisiaj mam trzech kierowców przed sobą, bo Yahoo, który w tamtym wyścigu poleciał na początku, tak teraz tak mi się udało tutaj czysto przejechać i jest razem z tymi kierowcami Mercedesa.
DRS now enabled. DRS
No i za sobą tutaj, jak widać, mam dwóch kierowców Astona, tak, jeden na medach, drugi na hardach, więc no tutaj oczywiście będzie plan taki, aby spróbować od nich uciec, tak, żeby oni tego DRS-u nie mieli, no i ja, żebym sobie oczywiście tak ten DRS jakoś jak najdłużej trzymał na tych kierowcach z przodu i jakoś starał się właśnie od tej stawki z tyłu uciec. Więc póki co tak to wygląda. Na razie ta różnica jest dosyć mała, tu nawet rekord jakimś cudem w pierwszym sektorze. I wygląda to powiedzmy obiecująco powoli, tak, tą przewagę nad tymi kierowcami z tyłu też zyskuję, więc no, zobaczymy oczywiście, czy uda mi się to, jak długo uda mi się to utrzymać, tą tendencję. No i tutaj jak widać na szóstym okrążeniu już ten dystans do tych kierowców z przodu straciłem niestety, więc DRS-u nie mam, więc teraz zostaję tutaj sam. Aston z tyłu, no mam na nim na razie bezpieczną przewagę 3 sekund, ale oczywiście ta przewaga zacznie maleć, kiedy te pośrednie opony zaczną już troszeczkę tracić tej przyczepności.
And the gap to the car in front, 2.1 seconds.
I on wtedy na tych hardach oczywiście będzie miał przewagę. Tam jeszcze widać kierowca McLarena.
który startował przede mną, też jest tam gdzieś dosyć daleko, więc, ale to jest oczywiście też dosyć spora tutaj różnica, więc na ten moment ja mam jakby
Aj, kurde, jak głupio wyjechałem.
tutaj samotny wyścig. Tak, to też jedno z pierwszych w sumie myślałem, że to było ostrzeżenie, tak naprawdę to było drugie ostrzeżenie, bo gdzieś tam na początku dostałem jeszcze jakieś inne ostrzeżenie, którego nawet nie zauważyłem. Także też to oczywiście tutaj muszę uważać na te właśnie wyjazdy gdzieś poza tor, czy jakieś ścinanie zakrętów, żeby tych kar nie załapać. Po to oczywiście na koniec tutaj może później ważyć o pozycji na koniec wyścigu. Przechodzimy do 15 okrążenia, kiedy ja tutaj decyduję się na zjazd, tak tutaj dużo się nie działo, tak, Taxi mnie wyprzedził, tam jakby żadnej walki nie było, po prostu mnie wyminął.
Lost some time to the car behind. Okay, that's the gap that we're trailing the car ahead by.
Zordon, który był dalej, tam 7 sekund dalej, to utrzymuje.
1.7 seconds. Okay, we can take this lap.
Ja mam 3 sekundy kary niestety, bo w jednym miejscu głupio wyjechałem i dostałem kolejne trzecie ostrzeżenie. Teraz tutaj wjazd do pitu i
Kurde, wiedziałem, że dostanę dychę. Aj, jeb. No ja się zapomniałem tego zrobić.
niestety tutaj nie, ogólnie tego toru w ogóle nie trenowałem. To był w ogóle w tej grze akurat to było pierwsze moje podejście, pierwsza jazda na tym
Okay, mate, that's it. Go go. Let's stop Some time there.
Cholera jasna.
torze, więc gdzieś tam na szybko jakiś setup sobie znalazłem, tak, i w ogóle nie trenowałem, znaczy z botami tam trenowałem, ale tylko chwilę, więc
No tylko 5.
Stay clear of the white line, please.
dlatego tak czułem, że ten wjazd do pitu mi nie wyjdzie, no i oczywiście tak to się stało.
Climbing across onto the track.
No i mamy dodatkowe 10 sekund, więc jakby no w tym momencie a wtedy czwarte miejsce, które miałem, no to już można raczej oczywiście zapomnieć, tak, no bo mam 13 sekund, kierowcy z przodu, tak, oczywiście bez kar. No, oni muszą zjechać jeszcze, ale no Zordon tam był 7 sekund, tak, Taxi i tak pewnie by mnie wyprzedził później, więc jeśli oczywiście to nic się nie wydarzy nadzwyczajnego, jakiś nie będzie safety car, no to w tym momencie tak stracę tą czwartą pozycję na rzecz tych dwóch kierowców, no bo tak przez te kary właśnie 13 sekund, no to spadnę za nich. No ale no cóż, tutaj jakby przez większość czasu mam taki samotny wyścig, więc przejdziemy sobie troszeczkę dalej, zobaczymy, czy tam będzie jakaś szansa, może później ewentualnie jak oni zjadą i może wtedy będzie szansa gdzieś może jakieś powalczyć. I przechodzimy sobie do 27 okrążenia, jak widać, tak, tutaj już Taxi zjechał, Zordon tak samo. Zordon jest 10 sekund za mną, więc on oczywiście będzie przede mną, Taxi tym bardziej, tak, bo jest 3 sekundy. Ja tam oczywiście stratę do tych kierowców z przodu mam bardzo, bardzo dużą, więc no tutaj ewentualnie szansa na to, aby chociaż tu jakiś kierowca Red Bulla gdzieś z problemami, jeśli ewentualnie dałoby mi się nad Zordonem troszeczkę pod koniec zacząć tą przewagę zwiększać i może wtedy udałoby się ewentualnie przed kierowcą McLarena skończyć ten wyścig. No bo jakby to oczywiście przed kierowcą Astona nie ma jak.
I teraz ogólnie tam widać na minimapce Kaszyn, tak ten kierowca Red Bulla kasuje bolid na wjeździe do pit stopu.
Right, drop your speed.
Tam ogólnie było podejrzenie, że być może to było specjalnie.
That delta's too low. You're going to risk a penalty. Slow your pace if need to.
Gdzieś tam później dzisiaj oglądałem z powtórek z perspektywy jednego bolidu. Tak to ogólnie wyglądało z tego, co on gdzieś tam mówił. Więc ten safety car na początku ogólnie byłem trochę niezadowolony, no bo wiadomo, cała przewaga się tutaj oczywiście, ta cała różnica się zniweluje. Ale ja ogólnie mam szansę, tak, bo oczywiście jak wszyscy kierowcy będą zjeżdżali do pitu na nowy komplet opon, to te 10 sekund odstoję, więc w tym momencie tu jest szansa na to, żeby ewentualnie być przed Zordoną i później ewentualnie po restarcie z nim powalczyć. I przechodzimy tutaj 31, zaczynamy zaraz 32 okrążenie, mamy restart. Tutaj ogólnie wszyscy kierowcy naokoło założyli miękką mieszankę, ja nie miałem świeżego kompletu, ale zdecydowałem się jednak na tą pośrednią, z tego względu, że to tutaj zużycie na tych softach byłoby dosyć duże, więc mimo że mam tych okrążeń bardzo mało, ale to pod koniec może ewentualnie tutaj pozwolić na jakąś walkę i w tym momencie tutaj mamy już restart, lekki uścisk na wyjściu, ale
Starting to catch the car in front. You need to look after your tyres.
to akurat nie było jakimś tam dużym problemem. Większe tutaj zadowolenie z mojej strony było to, że kierowca McLarena, który jest za mną, miał ten start troszeczkę gorszy, jest już tam mniej więcej sekundę z tyłu, no, a ja w tym momencie właśnie ścigam się z nim tak, aby mieć tą przewagę nad nim na koniec właśnie ponad 3 sekund, tak, no bo on oczywiście tych kar nie ma.
The car behind's ahead by 5 tenths a lap.
Nie wiem, ile oczywiście ma ewentualnie ostrzeżeń, no ale no w tym momencie tak, tutaj plan jest taki, aby spróbować jemu uciec, ale kierowca Astona, który jest przede mną, no oczywiście no też musiałbym go wyprzedzić i później uciec na ponad 3 sekundy, co akurat wiem, że tutaj mogłoby być problemem, bo on akurat dosyć dobre tempo ma. No i tu jeszcze mamy po drodze gdzieś jakichś kierowców zdublowanych, tam było dwóch kierowców gdzieś między nami. I jakoś tutaj nie chcieli za bardzo odpuścić i tej pozycji tam jakby jak przepuścić, tak? No, gdzieś tam ogólnie byli zmieszani z innymi kierowcami. Chociaż oczywiście na szczęście tutaj nie gdzieś razem ze mną, więc tutaj akurat nie było problemu, ale wiem, że oni gdzieś tam byli troszeczkę z tyłu i dalej się jakby trzymali ze stawką.
Green flag.
No ale mówię, w tym momencie tak, mamy kolejne okrążenie, tak, teraz DRS będzie aktywny, oczywiście dopiero na tej drugiej strefie, w sumie jakby trzeciej, tak, no bo mamy tutaj dwie strefy DRS, trzy strefy DRS, z czego dwie są z jednym punktem detekcji na wyjściu właśnie na tą prostą startową. Ja tutaj niemalże <laughs> skasowałem bolid Astona, troszeczkę tutaj się zagapiłem przy hamowaniu, ale oczywiście udało się tutaj bez żadnych konsekwencji, ani jego nie uderzyłem, ani ja gdzieś nie poleciałem, nie zblokowałem sobie gdzieś tyłu. Więc wracając do tego DRS-u, tak, tutaj dopiero na tej trzeciej strefie DRS będę mógł z tego skorzystać. No i też jak widać, ta kierowca McLarena z tyłu jest już półtorej sekundy za mną, więc on tego DRS-u nie będzie miał, żeby się na mnie podciągnąć.
Więc to akurat mnie ratuje. Ja tutaj właśnie będę miał szansę na to, aby powalczyć z kierowcą Astona i też będę liczył na to, żeby ci kierowcy z przodu zdążyli odjechać na tyle, aby właśnie Aston tego DRS-u nie miał. Ale jak widać tutaj <laughs> w tym momencie tak, to skrzydło ma otwarte, więc ten DRS ma, ale tam tej baterii za dużo nie ma.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
No ja mam tutaj 70%, więc to jest też szansa dla mnie, aby właśnie później na tej prostej go być może wyprzedzić. Tam kierowca McLarena dalej się utrzymuje w tych 1,5 sekundy, więc to tutaj oczywiście tak jest. Nie wygląda to najlepiej. No ale mamy już tutaj prostą startową, tak, skrzydło otwarte. Ja i tutaj kierowca Astona, tak, ale ja właśnie używam tego headlapa, mam więcej tej baterii, więc jestem w stanie go tutaj wyprzedzić już do pierwszego zakrętu. Teraz oczywiście dalej ten DRS będę miał, bo tak tutaj ogólnie to działa, że jest jedna detekcja na dwie strefy, więc udaje mi się tutaj znowu tak troszeczkę podgonić.
And gap to the car in front, 1.5 seconds.
Kierowca McLarena z tyłu tam już blisko 2 sekundy jest za mną, więc to też dobrze wygląda, tylko ogólnie z tego, co później widziałem, to kierowca McLarena był tam podciągany przez jednego z dublowanych kierowców, czego oczywiście nawet nie wiedziałem, ale mimo tej pomocy tak od tam dublowanego kierowcy i tak za bardzo on się tam jakoś nie zbliżał albo nie trzymał, bo mimo wszystko ta różnica tutaj do niego cały czas rosła, mimo że on też miał ten DRS, którego no ja już teraz nie będę miał niestety, no bo tu kierowcy z przodu są dosyć z tyłu, ale też kierowca z tyłu, ten Aston, tak, on zaczyna już troszeczkę tracić, wiedząc, że on nie miał tej baterii wcześniej i tutaj ogólnie tej baterii tak łatwo się nie odnawia, więc on będzie miał problem, żeby nawet teraz, mając DRS, mnie tutaj gdzieś podgonić i wyprzedzić. Więc ja tutaj na spokojnie sobie jadę, tak? Tam kierowca McLarena, mając ten DRS, tam gdzieś widać teraz, że ta strata troszeczkę zmalała, albo ponad 2 sekundy zeszło do niemal 2 sekund, teraz troszeczkę znowu wzrosła. No ale ogólnie mam tutaj już bardzo mało czasu na to, aby być na powyżej tych 3 sekund i chociaż to piąte miejsce sobie, tak, oczywiście zapewnić na koniec wyścigu. Więc tutaj oczywiście staram się jak mogę i też ogólnie to jest taki moment, gdzie te softy już zaczynają troszeczkę puszczać i ci kierowcy na tych softach już tak nie mają takiej pewności na tym torze, zwłaszcza tutaj w tej krętej sekcji, gdzie można tutaj pojechać na pedale wciśniętym w podłogę, tak, i ogólnie właśnie tak ta przyczepność jest, gdzie na tych softach tam już może troszeczkę powoli być problem. I jak widać, tak, tutaj kierowca Astona no jest tam jeszcze cały czas w DRS-ie, ale teraz jak widać, on tutaj zyskuje, znaczy zyskuje, no dostaje karę 3 sekund, więc bardzo, bardzo dla mnie dobra sytuacja. McLaren gdzieś tam straci troszeczkę w trzecim sektorze, to już jest 2,6, mamy ostatnie okrążenie, więc ja teraz walczę o piąte, znaczy w sumie o czwarte miejsce z kierowcą na szóstej pozycji.
Okay, this is your final lap of the race.
I ta przewaga teraz jest troszeczkę większa, no ale on dalej tam cały czas ma te DRS na jednym z tych zdublowanych kierowców, więc ja tutaj ogólnie tak staram się, ile mogę, tak jak mówię, znaczy podczas wyścigu ogólnie nie wiedziałem, oczywiście to się dopiero zauważyłem dzisiaj na powtórce. Ja nawet sobie nie zdawałem sprawy, po prostu ja wtedy jechałem swoje i starałem się <laughs> tak na ponad 3 sekundy odjechać. I tak jak tutaj widać, kierowca Astona już teraz nie będzie miał DRS-u nawet na tej trzeciej strefie. McLaren tam już 2,7, więc szansa jest teraz tutaj właśnie w tym drugim i trzecim sektorze, a na to, aby odjechać tym kierowcom, znaczy głównie kierowcy McLarena, tak, wykorzystując właśnie te opony i tą lepszą przyczepność. Więc ja tutaj oczywiście tak hot lap, tak, troszeczkę tamtego overtake'a, żeby jeszcze troszeczkę zyskać tej prędkości. Wjeżdżamy już tutaj na ostatni odcinek tego toru. Tam widać 2,9, więc jest bardzo, bardzo blisko. Ostatni zakręt, tam już jest 3,3, więc w tym momencie mamy czwartą pozycję. I jak tutaj jeszcze tak widzę, jeszcze nie byłem pewny, bo to czasami to się zmienia, <laughs> ale się udało.
Jest P4. Let's go, kurwa, let's go. Z P9 a P4 jeszcze na koniec.
Z dziewiątego miejsca na czwarte jestem w ogóle, tak, jestem ogólnie w szoku, że udało się.
No i elegancko. To chyba ktoś się sprzedał na trójkę też?
Chociaż no biorąc pod uwagę tak ten ostatni wyścig, gdzie no tam jakby mogłem mieć podium, no ale to głównie z tego powodu, że Yahoo, tak, który jest na drugim miejscu, wtedy tam miał ten wypadek i ja wtedy ścigałem się tylko z Mercedesami.
No nie. Ajajaj, jaki fart. Potem safety car na koniec udało się zaopanować wyścig. I jeszcze taksi dostał trójkę.
Teraz się udało, tak.
God damn it.
Udało się jakby zmaksymalizować tutaj miejsce, bo to jakby to był maks, które mogłem,
Tak, oczywiście driver of the day, no kto kurwa inaczej.
które tutaj osiągnąć.
<laughs>
Jeszcze dostałem Driver of the Day. Także ogólnie no wyścig był nudny przez większość czasu, końcówka była troszeczkę emocjonująca, ale to był wyścig z czasem.
A to ma start, dobra końcówka.
No i tyle. I tak to ogólnie wyglądało. Także dzięki za oglądanie i do następnego.
A nie, nie ma tam. No i gitara się ma, dobra.